Siemanko, witajcie na kanale GiT, Adson za obiektywem Doman, w moich rękach trzecia odsłona. Yy, oczywiście będę mówił po swojemu, mimo że mój operator się ze mnie śmieje.
Bluetooth!
Głośnika Bluetooth, yy, J B L-a Charge trzy, Głośnik o pojemności baterii sześć tysięcy miliamperogodzin, dzięki czemu może nam również służyć nie tylko jako przenośny głośnik, ale również jako przenośny powerbank, gdyż z tyłu mamy trzy porty. O, poczekajcie, bo nie mam paznokci. U S B, do którego możemy podłączyć ładowarkę telefoniczną i ładować nasz telefon, mikro U S B do ładowania i A U X, żeby puszczać bezpośrednio muzykę z telefonu. Co więcej, głośnik wygląda jak bidon. Taki był chyba zamysł twórców, bo od początku wychodził, yy, wyglądał jak bidon, żeby można go było wsadzić w uchwyt na bidon, yy, rowerowy, żeby można było z nim po prostu wygodnie podróżować. Wykonany jest z jakiegoś takiego gumowanego materiału chropowatego, który bardzo ładnie wygląda. W rzeczywistości, jak na niego popatrzymy z dalszej perspektywy, no może akurat nie, nie, nie ten model kolorystyczny, natomiast szary wyglądałby, jakby był po prostu metalowy. Głośnik J B L-a wygląda jak jeden, natomiast mamy w środku dwa głośniczki o mocy dziesięć watów, pasmo przenoszenia od, e, siedemdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców. E, tak jak mówiłem, dwa głośniczki dziesięciowatowe, pasywne membrany po obu stronach sprawiają, że dźwięk powinien również przypaść do gustu nie tylko amatorom, y, muzyki głośnej, cichej, ale również audiofilom, którzy będą starali się wykryć w tym głośniku różne, y, szczegółowe dźwięki, których zwykły szary człowiek nie dostrzega. Widzę, że operator najechał na górę. Mamy głośnik, y, przycisk od Bluetooth, plus minus do podgłaszania, y, podgłaszania muzyki i przyciszania, y, play i pauza, włącznik i dziwny przycisk do, y, możliwości podłączenia kilku głośników J B L-owskich, J B L Connect do połączenia kilku głośników naraz.
J B L Connect chyba się nazywa.
Samo włączenie głośnika
Fajny dźwięk.
Fajnym dźwiękiem nas wita.
Już taki basik było słychać. O, jeszcze diody, diody widzę, diody widzę.
Oczywiście. A, są diody, jest pięć diod, diod, diod
Dude, <laughs> dude, what is this dude?
informujących nas o naładowaniu baterii. Wiadomo, im mniej palących się, tym głośnik bardziej rozładowany.
A ile ma pojemności ogólnie, jeżeli chodzi o baterię?
Mówiłem na samym początku sześć tysięcy miliamperogodzin.
Ile było? Nie słuchałem. Przypomnieliśmy naszym widzom.
Tak, dzięki czemu możemy również ładować smartfona, puszczając bezpośrednio muzykę. To co?
I podstawka gumowa też, która...
No, oczywiście. No i standardowo w zestawie była ładowarka z kablem i z przejściówką na, y, przypuśćmy, choćby kontakty w Wielkiej Brytanii. To co? Czas by może włączyć jakąś muzykę. Czas by puścić jakąś muzykę z niego. Głośnik ustawiony w dobrym miejscu w mieszkaniu potrafi naprawdę zaskoczyć niejedną osobę. Tam w tle Burzyk tańczy. Sądzę, mam nadzieję, że słyszycie jakość dźwięku. Nie wiem, czy mikroport będzie tak w stanie dobrze odwzorować dźwięk, jaki wydobywa się w tym momencie z głośnika J B L-owskiego. Sądząc po minie Burzyka, możecie uwierzyć nam na słowo, że jakość dźwięku jest naprawdę niezła. Sądząc, sądząc po tańcu Burzyka, możecie być e, przekonani, że jakość dźwięku z J B L-a jest naprawdę niezła.
Bardzo fajnie gra, bardzo mi się podoba.
I to, czego wam nie powiedziałem na samym początku. Głośnik J B L-a jest wodoodporny, posiada e, e, normę wodoodporności I P X siedem, więc należałoby go sprawdzić. Dlatego zabraliśmy ze sobą w teren
Zabawiamy się w obalaczy mitów.
zaba-, zabraliśmy ze sobą w teren akwarium i wodę. Więc co? Wrzucamy go do akwarium. No, no i co? Głośnik w tle nam sobie pogrywa. Burzyk wziął się za wlewanie naszej primawerki do naszego <laughs> mobilnego akwarium. Czego się nie robi dla widzów. I jak sądzicie, głośnik utrzyma się na powierzchni wody, czy zatonie? Panie Danielu?
Nie mam pojęcia. Jestem bardzo ciekawy, bo jeszcze w życiu czegoś takiego nie widziałem w internetach.
Ojej!
Jak widzicie, możemy go zabrać na łódkę.
Będzie silniczkiem.
Czytając, czytając różne rzeczy na temat tego głośnika dziwiłem się, bo można go przetrzymać w wodzie do trzydziestu minut na głębokości do jednego metra i dziwiłem, dziwiłem, dziwiłem się, jak będzie w stanie wytrzymać dziwiłem się, jak będzie w stanie wytrzymać yy, na, na łódce, jakby spadł z łódki, jak zatonie, to będzie po głośniku, ale nie.
Ale jak zajebiście bas idzie.
Głośnik, jak widzicie, bez najmniejszych problemów utrzymuje się na tafli wody. Taki głośniczek, trochę wam przyciszę. Taki głośniczek jesteście w stanie nabyć w okolicach sześciuset złotych.
Pozował mi.
Niechcący, przepraszam. Niechcący się spauzowało. Jak również możemy prowadzić przez niego rozmowy telefoniczne.
Naprawdę?
Naprawdę.
Dzwonię. Ale jeszcze trochę potańczę. Ale znalazł hita, Adson to jest nasz zawsze człowiek od muzyki.
Halo?
Halo, halo, ty mnie słyszysz na głośniku?
Czekaj. Nie, teraz to cię w ogóle nie słyszę. Halo?
Halo, halo, słyszysz mnie na głośniku?
Na głośniku cię słyszę, a ty słyszysz mnie w telefonie?
Ale po co oddal- jak chcesz oddalić głośnik i do niego gadać?
Musisz mieć głośnik jak słuchawkę.
Gdzie? Poczekaj, bo ja nie wiem, gdzie do niego mam mówić. Teraz...
Teraz cię dobrze słyszę. No weź tak.
Słychać mnie?
No bardzo.
Nie! Halo? Nie, naprawdę.
Ty Adson, ale masz kozacki telefon.
No bo niebieski.
<laughs> To jest najważniejsze w tym. Działa, potwierdzamy, że działa.
Jak najbardziej można przez niego prowadzić konferencje i nie tylko. Włączymy muzyczkę i tak, tak jak mówiłem, gorąco polecamy głośnik J B L Charge trzy. Jak widzicie, nie zatonie, nie uszkodzi się, możecie go zabierać ze sobą pod prysznic i może być ciekawym gadżetem, czy to na Mikołajki, czy na gwiazdkę. Trzymajcie się, jeśli się podobało, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę.
Jeśli chcecie, żebyśmy więcej tańczyli, też dajcie znać.
Pa!